Them titties and let's get fucked.
Siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie. W tym materiale pokażę wam wykorzystanie dla tej oto wieżyczki obronnej czy też nieobronnej. W każdym razie myślę, że pomysł jest fajny. Nie widziałem, żeby ktoś to jeszcze zastosował na serwerze. Także wam to pokażę, jak to mniej więcej wygląda, jak to działa. No i jak to zbudować. Jest to w zakładce drzwi. O, tu jeszcze coś dodali, jakąś klapkę. I kosztuje 100 metalu. Także możemy to postawić właśnie na ścianach. Tylko chyba i wyłącznie. O, jeszcze tutaj widzę, mogę postawić, fajnie. Jakie to ma zastosowanie? No, wchodzimy sobie na przykład tutaj. Jak tylko mi się uda wejść, bo nie umiem skakać. Dobra, sobie zamkniemy. No idziemy, idziemy tutaj schodkami. No i załóżmy, że koło bazy biegają nam wrogowie. Czy tam jacyś niechciani ludzie. To sobie otwieramy. No i możemy sobie tu ich wystrzelać. A gdy coś widzimy, że strzelają do nas, możemy to po prostu zamknąć. No i sobie idziemy z powrotem. Oczywiście to możemy budować nie tylko tak jak tutaj to wygląda na ziemi i tak nisko. Możemy to schody zrobić wyższe i tak dalej. Możemy to zrobić na przykład na skale. No i tam sobie strzelać ze skały i tylko to zamykać, kiedy nie chcemy. Możemy takich wieżyczek zrobić kilka. Myślę, że pomysł jest fajny. Ogólnie nie widziałem tego wcześniej u nikogo. No tu trzeba wejść tylko na kucaniu, bo tak się to się nie da. No jak tu już jesteśmy, to stajemy normalnie, możemy sobie tu chodzić. Ktoś nas strzela, możemy nawet tak kucnąć. No i to zamknąć. O. Na przykład widzimy, że ktoś do nas strzela, strzelamy. Ktoś do nas strzela, to chowamy się, zamykamy to. No i to jest chyba jedyne zastosowanie dla tej wieżyczki, innych nie znalazłem. Więc myślę, że pomysł jest fajny. Jeszcze wam pokażę, jak to zbudować. Musimy to budować właśnie z tych małych takich pół bloków, czy małych bloków betonu. Na początek tu sobie stawiamy jeden. Wokół niego stawiamy trzy kolejne. Tu jeszcze jeden z przodu. No schody to akurat nie ma znaczenia jakie. Na prawym jeszcze można obracać, to wam przypomnę, nie wiem, czy wiecie. Tutaj sobie dajemy ten mały z drewna. Na nim podłogę. Kolejne schody.
To sobie możemy jakoś ładnie obudować teraz. Jeszcze dlatego były potrzebne te małe betony. Teraz je możemy zniszczyć. Aha, chyba źle zrobiłem, bo trzeba tutaj wcześniej to postawić. Teraz chyba się będzie tej wieżyczki dało postawić. No, wcześniej to trzeba zrobić. A spróbuję, może się uda akurat. Nie, widzicie, na bok się daje. Trzeba pierwsze postawić tą wieżyczkę. Ale spróbujemy jeszcze, może się akurat teraz uda. Dobra, zburzę to szybko. Wystarczy tu postawić ścianę. Dobra, i tu wieżyczka. No to szybko przebuduję. Tu ściana. Tu ściana. Tą zburzyć. Dobra, to też na chwilę zburzę. No, pamiętajcie, że pierwsze trzeba postawić właśnie tą wieżyczkę. W sensie tą górę, na jakiej wysokości chcecie, bo potem ona się odwraca, jakbyście chcieli ją obudować ścianami. Także lepiej to po prostu postawić wcześniej. A teraz standardowo te małe rzeczy. Tutaj. Tutaj i schodki. No i już możemy sobie tu wejść. Tworzyć. No i to mówię, na jakiej wysokości chcecie, to tam nie jest powiedziane, że muszą być na tylko 2 stopnie. Możemy oczywiście zbudować to trochę większe. Potem jak już chcecie to sobie obudować, to po prostu tak jak uważacie, nie? Tak, z tej strony da się postawić, ale z tej to już tak inaczej wygląda. A, bo mi się schodki zepsuły, ale to nie ma znaczenia i tak sobie można tu wejść. Ale sobie zmienię, żeby to tak nie wyglądało głupio. Nie wiem w ogóle, dlaczego mi się to tak zmieniło. Przed chwilą było ok. Dobra, mniejsza. No i tu sobie wchodzimy, normalnie patrzymy, fajnie jest. Jeżeli chcecie właśnie to sobie obudować, to już nie ma znaczenia, to już sobie poradzicie raczej. Wystarczy po prostu pojechać tym betonem dalej, postawić tu ściany. No i tam takie, żeby przejście było bezpieczniejsze, żeby nikt wam tu nie wlazł, tak? To wiadomo, taka wieżyczka jak tutaj to jest bez sensu, ale taka jak tutaj obok, obudowana, załóżmy, że tu jest wejście do waszego domu, sobie tylko otwieracie, wchodzicie i tam możecie jeszcze na przykład zrobić, nie wiem, tutaj obok pomieszczenie na broń, na amunicję, no i sobie tylko brać, jak widzicie, że ktoś idzie wam pod bazę, to otwieracie i strzelacie. Też możecie być pewni, że nic wam nie wypadnie, a przynajmniej widzicie wszystko wokół bazy, tak? To jest nawet spoko opcja.
Jeżeli ma ktoś jeszcze jakieś zastosowania dla tej wieżyczki, to możecie napisać w komentarzach. Czy jeszcze coś się przydaje, bo ja tu kombinowałem z różnymi rzeczami, ale to mi się wydaje najbardziej użyteczne. Bo do niczego innego tej wieżyczki zastosowań nie znalazłem. Ale jak ktoś znajdzie, to chętnie zobaczę wasze pomysły. Może nawet przedstawię je w odcinku. Także to wszystko na ten materiał. Jeśli się podobało, to zostaw kciuka w górę, zasubskrybuj mój kanał. Dzięki i do usłyszenia.